Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. Dzisiaj chciałem Wam pokazać dwie alternatywne metody nabijania fajki. Może Wam się zdarzyć, że będziecie chcieli zapalić w takiej fajce, która ma bardzo głęboki komin. Gdybyście nabili to standardowo na 3, tak jak pokazałem we wcześniejszym filmiku, to niestety gdzieś nabicie skończyłoby się tutaj, jeżeli byście oczywiście nabijali taką tradycyjną 3-gramową porcją tytoniu. Jeżeli jest nabite tylko tutaj, jest tutaj duża przestrzeń, utrudnia to rozpalanie i ogólnie palenie takiej fajki. Naturalnie nie jest to niemożliwe, natomiast po prostu pali się trudniej. Więc co można w takiej sytuacji zrobić? Oczywiście można próbować oszukać system i na przykład wziąć takie kryształki Denicol, które służą do tego, żeby pochłaniać wilgoć z tytoniu. Zwykle nasypuje się takie trzy malutkie, przeźroczyste kryształki na dno fajki i wtedy się resztę tytoniu nabija. Dzięki temu te kryształki pochłaniają kondensat, ale w tym wypadku można byłoby po prostu napełnić tymi kryształkami fajkę do 1/4, 1/3 i resztę nabić tytoniu, żeby troszkę oszukać głębokość fajki. Ale jeżeli ktoś takich kryształków nie ma, bądź po prostu nie chce ich w ten sposób używać, no to tutaj na ratunek przychodzi, proszę ja Was, Air Pocket Method. Na czym ona polega? Polega na tym, żeby tak nabić fajkę standardową porcją tytoniu, żeby nie była nabita tutaj, a tutaj. Przygotowujemy sobie tytoń, może go wykipruję na kartkę. Kartka trochę pomięta, ale musicie mi już wybaczyć ten stan rzeczy. Tytoń oczywiście musi być w miarę elastyczny i też nierozdrobniony na wiór najlepiej. Na czym rzecz polega? Bierzecie po prostu 4 paluchy, solidną porcję takiego tytoniu, może być, i stawiacie tutaj i wkręcacie. Wkręcacie do fajki ten tytoń. Jak śrubokręt. Czy jak śrubokrętem raczej. Cug jest leciutki, a wszystko nabite jest u góry. Tu jest nabicie, tutaj jest właśnie przestrzeń powietrzna, dlatego Air Pocket to się nazywa. Oczywiście jakieś drobinki dziagane tytoniu tutaj naturalnie są, to też nie jest tak, że całkiem to jest wolne powietrze, ale ciało znajduje się tutaj, dzięki temu łatwiej to wszystko rozpalić. Oczywiście jak potem weźmiecie kołeczek czy ubijak, będziecie sobie w trakcie palenia ubijać, to to się zacznie Wam trochę przesuwać tutaj w dół, ale najważniejsze, żeby na początek mieć to u góry, żeby Wam się to wszystko elegancko rozpaliło. A jaka to porcja tytoniu tu weszła? Zaraz Wam pokażę. Tylko schowam sobie to. O, cyk.
A, widzicie, nie, czekajcie chwilę, nie przygotowałem sobie w ogóle szpikulca. Błąd został naprawiony. No i zobaczcie, taka porcja tytoniu jest. Całkiem nieduża. Warto sobie go przygotować więcej, bo gdybyście chcieli taką porcję tytoniu po prostu jakoś wziąć i tutaj nabić, no to nic by z tego nie było. To by wam po prostu wpadło do środka i tyle. Trzeba przygotować więcej. Dobra, to teraz wam pokażę jeszcze kolejną metodę, która jest nieco podobna. Też może tutaj służyć do takich większych fajek, ale niekoniecznie. Pokażę wam na innej fajce, bo będzie mi po prostu tak też wygodniej. Na fajce Rafała Woźniaka. To się nazywa, proszę ja was, Frank Method, czyli metoda Franka. Ona jest troszkę podobna, czyli bierzemy po prostu tytoń, ale nasypujemy go do środka. Nie ugniatamy w ogóle, tylko po prostu nasypujemy. Nasypane jest? Nasypane jest, leciutko, bez żadnego ugniatania. Następnie bierzemy porcję, kładziemy na fajkę i przygniatamy kciukiem. Jakieś takie poszczególne dziagany można stąd po prostu wyrzucić, żeby została taka kolumna. I co dalej? Dalej wgniatamy to w ten sposób do środka, okręcając. Tu już nie dobijamy do środka, tylko po prostu samym kciukiem po wierzchu. Oczywiście będzie wtedy fajka nabita przy rimie, więc przy odpalaniu trzeba bardzo uważać, żeby po prostu nie przypalić tego rimu, więc lepiej wziąć sobie taką zapalniczkę z bocznym płomieniem, która punktowo nam po prostu rozpali ten tytoń. Również jest lekki cuk. Ciąg, przepraszam. Więc tak, tu jest nabite mocno, tu jest nabite lżej. Nie ma tu co prawda już takiej poduszki powietrznej, ale po prostu też to może służyć do nabijania większych, większych fajek. No i tak to, proszę ja Was, sobie wszystko elegancko wygląda. Ja czasami stosuję po prostu metodę kombinowaną, czyli polega ona na tym, że łączę metodę Air Pocket z metodą Franka. Polega to na tym, że po prostu nie wsypuję tego tytoniu tutaj do środka najpierw, tylko od razu biorę po prostu ten tytoń tak jak jest, cyk, kciukiem i wkładam to.
No. I też można to po prostu palić. Dobra, no to tak to wygląda. Mam nadzieję, że film był dla Was przydatny. Popróbujcie sobie, ponabijajcie na sucho i zobaczcie, jak się Wam będzie w takiej metodzie palić. Także dzięki Wam za oglądanie, trzymajcie się i na razie.